Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie na kanale Kick Off. To jest vlog, w którym chciałbym opowiedzieć Wam o piłkarzu, wokół którego w ostatnich kilku dniach było bardzo głośno z różnych przyczyn. Pierwsza jest taka, że spora część publiki była zaskoczona faktem, że akurat on otrzymał złotą piłkę w Paryżu i wyprzedził Viniciusa plus kilka innych gwiazd Realu Madryt i nie tylko. Dwa, niektórzy uznali to za wybór absolutnie niesprawiedliwy. Ja się z tym nie zgadzam i dzisiaj tych nieprzekonanych będę próbował przekonać, dlaczego się nie zgadzam. Mowa oczywiście o Rodrim. A trzy, pomyślałem sobie, że w przestrzeni publicznej już taka dyskusja się rozpętała na ten temat, już wszyscy eksperci się wypowiedzieli, już wszystkie vlogi nagrano i live'y zrobiono, że po tych kilku dniach, kiedy temperatura dyskusji nieco spadła, nieco się obniżyła, postanowiłem i ja zabrać głos. Bo dlaczego nie? W sumie widziałem Rodriego w wielu meczach, nie tylko przed telewizorem, ale także na żywo z trybun, czy jako komentator, czy, czy też jako kibic, kiedy latałem sobie na mecze Premier League. Od tak, żeby zobaczyć tych najlepszych piłkarzy na świecie w akcji. I dzisiaj będę Was próbował przekonać, dlaczego Rodri na tę złotą piłkę zasłużył i dlaczego to bardzo dobrze, że Rodri złotą piłkę otrzymał, bo choć sama instytucja złotej piłki to nie jest coś, co sprawia, że z podniecenia nie śpię i zastanawiam się cały rok, kto ją dostanie, a w dniu ceremonii po prostu chodzę po ścianach, to jednak ten zaskakujący zwrot akcji z całą tą historią piłkarzy Realu Madryt obrażonych jak malutkie dzieci, którzy nie przyjechali do Paryża, to wszystko gdzieś jest jakimś fajnym story, wokół którego warto się zaczepić. I dzisiaj właśnie zamierzam to zrobić. Kiedy Rodri odbierał złotą piłkę na scenie w Paryżu, to było prawdopodobnie najgorsze jego przyjęcie piłki w całej karierze, a mówiąc tak serio, to było symboliczne, bo wychodził przecież na scenę o kulach, te kule ktoś musiał podtrzymać, żeby on mógł odebrać cenną nagrodę, nagrodę, o której marzy każdy piłkarz na świecie, który zaczyna karierę albo jest w trakcie tej kariery, nieważne. W każdym razie później było takie przemówienie Rodriego, w którym on dał się poznać tym, którzy go jeszcze nie znali jakimś cudem, jako człowiek absolutnie normalny, jako fajny facet, który gra w piłkę i przy okazji za to dobre granie w piłkę dostał jakąś nagrodę. Bo wydaje mi się, że wybór Rodriego znormalizuje troszkę złotą piłkę. Pokazuje nam, że nie zawsze jest to konkurs popularności. Oczywiście mam świadomość, że Messi i Ronaldo, którzy o tę złotą piłkę bili się najczęściej w ostatnich wielu, wielu długich latach, oprócz tego, że zasługiwali na te złote piłki, bo po prostu byli mega dobrymi piłkarzami, to jeszcze na dodatek byli bardzo popularni na całym świecie. Natomiast ja bym chciał, żeby ta złota piłka była przyznawana jednak zawodnikom, którzy są wybitni, ale niekoniecznie muszą mieć sto kont w mediach społecznościowych, każdego dnia karmić nas e, tym feedem na Twitterze, czy Xie teraz obecnie, na Instagramie, na TikToku, tylko żeby byli znani z tego, że są po prostu bardzo dobrymi piłkarzami. I wydaje mi się, że w tym aspekcie Rodri zrobił złotej piłce gigantyczną przysługę. Oczywiście nie byłoby całej tej historii, pewnie przegrałby z Viniciusem, gdyby te głosy w czołówce nie rozłożyły się na kilku jeszcze kumpli Viniciusa. No głównie mam na myśli oczywiście Daniego Carvajala i Jude'a Bellinghama. E, może podziękować, tak w cudzysłowie, swoim kolegom Vinicius, że prawdopodobnie przez nich tej złotej piłki nie wygrał. To taki paradoks. Natomiast Rodri przyjechał, był o kulach, wyszedł na scenę, odebrał złotą piłkę i w pełni na nią zasłużył. Ciekawe jest to, że za rok, a może dwa, Rodri może zostać piłkarzem Realu Madryt, bo coraz więcej pojawia się takich plotek, że on do tego Realu miałby się przenieść. Oczywiście teraz, kiedy zdobył złotą piłkę, ta wartość jego jeszcze bardziej poszła w górę. To jest dwukrotność wartości, za jaką pozyskiwał go Manchester City. Kiedy on trafiał na Etihad Stadium, to było chyba sześćdziesiąt dwa i pół miliona funtów. Wtedy to był po prostu jeden z transferów Manchesteru City. W Anglii transfery w wysokości czterdziestu, pięćdziesięciu, sześćdziesięciu milionów funtów już nie robią wielkiego wrażenia. Kiedy więc piłkarz Atletico przychodził za takie pieniądze do Manchesteru City, to, to pewnie nikt nawet jakoś szczególnie poza kibicami City nie zwracał na to uwagi. Dzisiaj ta jego wartość rynkowa według Transfermarkt wynosi sto trzydzieści milionów euro i myślę, że po tym tygodniu, po tych szalonych dniach dla Rodriego, dużo kibiców na całym świecie dowiedziało się, że jest taki piłkarz, obejrzało sobie jego filmiki na YouTubie, jak odbiera piłkę, jak konstruuje akcje, jak wkomponowany jest w całą tą orkiestrę Pepa Guardioli i dowiedziało się, jak naprawdę jest to wybitny piłkarz. A ta plotka o Realu Madryt, która się pojawiła, to tak sobie myślę, że od każdego ziarenka zaczynała się wielka historia. Najpierw się pojawiła plotka, że kiedyś pojawiła się plotka, że David Beckham pójdzie do Realu Madryt i poszedł. Pojawiła się plotka, że Cristiano Ronaldo pójdzie do Realu Madryt i poszedł. Tak samo było z Luką Modricem czy Garethem Bale'em, więc myślę, że ta naturalna droga, jeszcze troszeczkę podsycił całą dyskusję sam Rodri, mówiąc, że on chciałby zagrać kiedyś w, w Hiszpanii, ponownie w swojej ojczyźnie, no bo wiadomo, że tam się czuje najlepiej, a z Manchesterem City wygrał właściwie wszystko. Niedawno został mistrzem Europy z reprezentacją, a kto by pomyślał, że kiedy z Atletico przychodził do The Citizens, to tak szybko, w ciągu zaledwie kilku lat dojdzie do tak niesamowitej liczby trofeów. Tych trofeów jest już dziesięć wywalczonych z Manchesterem City. Na niektóre z nich miał, no to znaczy tak, na większość z nich miał gigantyczny wpływ, ale na dwa z nich, bo mam tutaj na myśli finały pucharów czy Pucharu Ligi w dwa tysiące dwudziestym roku, o ile pamięć mnie nie myli, czy tego słynnego finału Ligi Mistrzów. Słynnego, bo bardzo ważnego dla Manchesteru City, bo wiemy, że Pep Guardiola długo po to trofeum nie umiał sięgnąć i wreszcie się udało, no to tam już ten wpływ Rodriego był bardzo realny, bo on strzelał zwycięskie gole. Jest zresztą, to taka ciekawostka dla Was, jedynym piłkarzem w historii Manchesteru City, który strzelał dwa gole na wagę zwycięskich finałów. Inter Mediolan pokonany jeden do zera przez Manchester City i też fajnie, że właśnie to się stało z takim wielkim wkładem Rodriego w postaci gola, bo Rodri to jest piłkarz, który... Dlaczego tę złotą piłkę dostał? Bo to Rodri to jest piłkarz, który przedefiniował całkowicie swoją pozycję na boisku. Rio Ferdinand powiedział takie zdanie, z którym oczywiście można się spierać, że to najlepszy defensywny pomocnik w historii Premier League. Pewnie ktoś powiedziałby, no nie, zaraz, a pamiętasz, jak grał Patrick Vieira, a pamiętasz, jak grał N'Golo Kanté. Mi się wydaje, że on jest połączeniem tych dwóch piłkarzy, ogólnie tego warunki fizyczne, ta jego prezencja koszykarza N B A, zresztą on sam gdzieś wyczytałem, pasjonuje się rozgrywkami N B A, ta jego dynamika, jest wielkim kibicem Rafy Nadala, przez, przez lata potrafił jeździć, na, latać na jego mecze, wspierać go, na przykład tak było podczas turnieju Rolanda Garrosa, kiedy na trybunach realizator pokazał właśnie Rodriego wspierającego swojego rodaka w meczu tenisowym. Że jakby z tych wszystkich sportów ulepiono jednego takiego potwora. Facet, który porusza się po boisku jak właśnie koszykarz N B A, ma warunki fizyczne zbliżone bardziej do środkowego obrońcy. Tam znakomicie e, moglibyśmy sobie go wyobrazić, jak wygrywa pojedynki główkowe, robi to w środku pola. Zresztą we własnym polu karnym też. Facet, który jednocześnie jest bardzo dynamiczny i bardzo zwinny, biega czy z piłką przy nodze, czy bez niej, to właściwie nie sprawia mu najmniejszych problemów, czyli tę zwrotność, no może ona nie jest na takim poziomie jak w przypadku N'Golo Kante, ale jednak jest to zwrotność, która pozwala mu odnaleźć się w największym gąszczu. No i ma ten niesamowity atut, że jest jak taka ośmiornica. Jak się roz, mm, rozcapierzy tymi rękoma i nogami na boisku, gdzieś zwłaszcza w narożniku, to bardzo trudno jest mu zabrać piłkę. Przypominam sobie taki mecz, na którym kiedyś miałem okazję być, tak czysto kibicowsko, West Ham United, Manchester City i tam Rodri osaczony przez czterech pięciu piłkarzy West Ham United i już się wydawało, że jest po nim, a tu nic bardziej mylnego. Poradził sobie Rodri z tymi rywalami i pokazał wielką klasę. Wyprowadził swój zespół do ataku na bramkę przeciwnika, więc nie ma się co dziwić, że został tak doceniony, ale trzeba ten temat zgłębić, bo troszkę mówiłem o Realu Madryt, ale nie chciałbym dzisiaj za dużo mówić o Realu Madryt. Tak jak powiedział Pep Guardiola, Jak Real Madryt chce pogratulować Rodriemu, to niech mu pogratuluje. Jak mu nie chce gratulować, to niech mu nie gratuluje. Jak Real Madryt chce przyjechać na galę do Paryża, niech przyjeżdża. Jak nie chce, to niech nie przyjeżdża. Lepiej sam bym tego nie ujął. Natomiast to, co mnie urzeka w grze Rodriego, to są fakty, które za nim przemawiają, bo to jest piłkarz, który wchodził w obecny sezon z pięćdziesięcioma meczami, ostatnimi meczami bez porażki, tak więc długimi miesiącami nie zaznawał w ogóle goryczy przegranej i to też pokazuje, jak on jest ważnym piłkarzem dla swojego zespołu. I zaraz do tego wrócę, ale zacytuję najpierw gościa, który z Realem Madryt przez lata był związany, a nazywa się Karim Benzema. I teraz posłuchajcie tego, co powiedział Karim Benzema. Benzema mówi tak. Nie mam nic przeciwko Rodriemu. No, trudno, żebyś miał, z jakiego powodu. To dobry piłkarz. Dobry piłkarz. Zatrzymajmy się przy tej frazie. Zdaniem Benzemy Rodri to jest po prostu dobry piłkarz. Dobry piłkarz to jest dla mnie Dejan Kulusevski. Nawet bym powiedział, że to jest bardzo dobry piłkarz. Dobry piłkarz to jest Maddison. Dobry piłkarz to jest Gabriel Martinelli. Albo bardzo dobry piłkarz. Ale według Benzemy Rodri to jest dobry piłkarz. Ale, i to dalej cytowane jest przeze mnie Benzema, gdy siedzę sobie na sofie i oglądam telewizję, to nie widzę niczego takiego, co by zrobił i mógłbym krzyknąć wow. Czyli dla Benzemy dobry piłkarz to jest taki piłkarz, który po prostu jest na boisku, coś tam sobie robi, ale nie robi nic wow, nie wzbudza jego podziwu, więc ja rozumiem, że Benzema jeszcze gdzieś tam z tyłu głowy jest związany z Realem Madryt, mimo że już tam nie gra, ale to, co powiedział, to jest taka, to jest taki szczyt błazenady, chyba inaczej się tego nie da określić, to jest tak coś absurdalnego, że zawodowy piłkarz, który grał w tylu ważnych meczach, zdobywał tyle ważnych trofeów, grał dla takich, e, grał dla takiego wielkiego klubu jak Real Madryt i wygłasza takie zdanie, to jest po prostu ośmieszenie się, to jest postrzeganie piłki na poziomie e, no, takiego dziecka ze szkoły podstawowej, które zaczęło oglądać mecze i jeszcze nie za bardzo wie, o co chodzi w piłce nożnej, ale oczywiście e, interesują go tylko napastnicy, którzy strzelają gole. To najlepiej. Cała reszta piłkarzy na boisku jest właściwie nieistotna. No, na szczęście Pep Guardiola dużo bardziej ceni od Karima Benzemy tego piłkarza, bo Rodri no to jest zawodnik, który u Pepa Guardioli jak nie grał, tak jak teraz nie gra w tym sezonie, bo jest kontuzjowany, ale jak nie grał wcześniej, jeszcze przed tą kontuzją, to czterdzieści procent takich meczów, blisko czterdzieści procent Manchester City po prostu przegrał. Bo my się często zastanawiamy, kto jest lepszy, Haaland czy De Bruyne, i często nawet w tych wyborach wewnętrznych w Manchesterze City Ludzie nie doceniają Rodriego. Myślę, że nawet kibice Manchesteru City, choć oni pewnie nieco mniej, choć pewnie oni nie, że ludzie, którzy kibicują Manchesterowi City, albo ludzie po prostu, którzy tydzień w tydzień oglądają Premier League, oni nie do końca są przekonani, że to Rodri jest najlepszym piłkarzem Manchesteru City. dziewięćdziesiąt procent wskazałoby Haalanda, reszta podzieliłaby to pomiędzy De Bruyne a paru innych piłkarzy. Ktoś wybrałby Bernardo Silva, powiedziałby, to jest piłkarz najlepszy. A tymczasem złotą piłkę zdobył Rodri. A zdobył ją dlatego, że po prostu przedefiniował zawód, który wykonuje, przedefiniował swoją pozycję, przedefiniował pozycję defensywnego pomocnika. Zasuwa od jednego pola karnego do drugiego, odbiera piłki, asystuje, strzela. Przecież słuchajcie, on w poprzednim sezonie miał udział w siedemnastu golach Manchesteru City w samej lidze. Z osiem goli plus dziewięć asyst. To jest piłkarz, który, no już mówiłem o tych golach jego strzelanych w finałach, między innymi w finale Ligi Mistrzów, ale moim zdaniem taki zawodnik jak Rodri stał się na tyle uniwersalnym piłkarzem, że trudno go nawet określić mianem defensywnego pomocnika. To już nie jest ten nosiwoda, jak mówiono kiedyś na Didier Deschampsa, kiedy Francja odnosiła swoje największe sukcesy w ostatnich latach, kiedy trójkolorowi sięgali po, po Mistrzostwo Świata czy po Mistrzostwo Europy na początku, na przełomie wieków, to wtedy piłkarze reprezentacji Francji tak mówili na Didier Deschampsa. Ale prawda jest taka, że Didier Deschamps nie grał tak jak Rodri, grał zupełnie inaczej. No prędzej bym powiedział, że późny N'Golo Kante w Premier League starał się, zwłaszcza za Maurizio Sarriego w Chelsea, grać tak jak, tak jak właśnie Rodri, czyli więcej przestrzeni z przodu sobie otwierał, więcej za, zaczynał mieć strzałów na bramkę. Rodri to jest huknięcie z dystansu, to jest wygrany pojedynek główkowy, to jest poprzedni sezon, kiedy miał najwięcej kontaktów z piłką w całej lidze, najwięcej podań. To jest facet, który pobił rekord na Mistrzostwach Świata, jeśli chodzi o podania wykonane w jednym meczu, w, w starciu z Japończykami nabił tych podań chyba dwieście piętnaście czy dwieście dwadzieścia, absurdalny wynik. I on po Mistrzostwie Europy w tym, w tym roku kalendarzowym powiedział coś takiego. Chciałbym, żeby złotą piłkę, bo wtedy zaczęły się pojawiać pierwszy raz takie informacje, że być może Rodri jest tym zawodnikiem, który powinien dostać złotą piłkę. On powiedział coś takiego. Chciałbym, żeby złotą piłkę zdobył Hiszpan. Nieważne który. Hiszpania to jest kraj, który na to zasługuje. To najlepiej definiuje Rodriego. Jemu było obojętne, który Hiszpan dostanie, byle tylko dostał. Nie spodziewał się pewnie wtedy oczywiście, że to będzie, że to będzie on, ale tak się stało na całe, na całe szczęście. Więc dzisiaj patrzę na grę Rodriego, dzisiaj nie możemy jej oglądać, bo jest kontuzjowana, ale na przestrzeni tych ostatnich lat patrzę na jego grę, patrzę na to, jakie zrobił postępy, bo to jest piłkarz, który cały czas bardzo ciężko pracuje nad sobą, on analizuje swoje występy, on chce, żeby ten progres się pojawiał w jego grze i jest bardzo świadom tego wszystkiego.
I też twardo stąpa po ziemi, tak jak mówiłem, nie ma mediów społecznościowych, ma też wokół siebie ludzi, którzy dobrze na niego wpływają. To jest na pewno żona Laura, świetna dedykacja z okazji rocznicy ślubu dla dziewczyny, kobiety, którą poznał jako młodą dziewczynę na uniwersytecie, kiedy jeszcze studiował. Ta edukacja była dla niego ważna, bo Rodriego od piłki mogło odciągnąć i niepowodzenia, i edukacja. On był bardzo dobry zawsze z przedmiotów ścisłych, matematyka, statystyka. Chciał się rozwijać w tym kierunku. Kiedy grał w Villarreal, mieszkał normalnie w akademiku. Kiedy dowiedział się, że ściąga go Atletico Madryt, które przecież w wieku trzynastu lat skreśliło go, odesłało go. To taka trochę podobna historia jak z Robertem Lewandowskim, tylko że Lewy troszkę później i warszawską Legią. Atletico go skreśliło po to, żeby później z Villarreal go odkupić za um, grubą sumę, jak na hiszpańskie warunki wewnętrzne, kilkanaście milionów euro. To on wtedy, jak opowiadał jego kumpel z akademika, bo on mieszkając, grając w Villarreal, mieszkał cały czas w akademiku, odgrzewał mrożoną pizzę w mikrofali i powiedział, e, wiesz, e, jeszcze taka jedna rzecz mi się przypomniała, chciałem coś powiedzieć. Podpisałem kontrakt z Atletico Madryt. Jeździł starym Oplem Corsą, chociaż wszyscy wokół piłkarze twierdzi, że to nie przystoi, w ogóle, że ze względów bezpieczeństwa i takiego zadawania szyku to nie przystoi piłkarzowi, żeby jeździł takim samochodem. Czyli ta skromność go łączy z N'Golo Kante. Ten dystans do życia, to trzymanie go przy ziemi, to jest zasługa Laury, jego żony, która bardzo często przypomina mu, jesteś po prostu Rodri, nie musisz udawać nikogo więcej, nie musisz być celebrytą i to też jest piękne. Są rodzice, którzy bardzo pomogli. Jest taki moment w jego życiu kryzysowy, kiedy on w Villarreal mówi, nie dam rady więcej, dzwoni do taty z płaczem, a tata mówi, słuchaj, tak długą drogę już przeszliśmy razem, tak długą drogę, drogę przeszedłeś ty, że musisz po prostu e, iść nią dalej. Przypomina mi się taka opowieść Sebastiana Mili, który jako młody chłopak pojechał gdzieś na obóz, zadzwonił do mamy, mama odebrała i powiedziała, co tam synu, ja tutaj nie dam rady, mamo, no to daję do telefonu tatę. A tata na to, wiesz co, to ja po ciebie, synku, przyjeżdżam i cię z tego obozu zabieram. Na co Sebastian mówi, a teraz to figa z makiem. Wcale nie, bo ja tutaj zostanę i pokażę wszystkim, że się nadaje. I są takie punkty zwrotne w karierach piłkarzy, które pokazują, że warto zacisnąć zęby, że warto się postarać. Na dodatek jest jeszcze ten jego agent, który prowadzi go, Pablo Barquero. Musiałem zerknąć, przepraszam, do, do ściągi, żeby, bo nazwisko wyleciało mi z głowy. Pablo Barquero, który prowadzi go właściwie od najmłodszych lat, kiedy on stawiał te pierwsze kroki, bo on zaczynał karierę w wieku dziewięciu lat. Wtedy zaczynał grać w piłkę, trudno to było nazwać karierą. Więc jest grupa ludzi wokół Rodriego, która dba o jego komfort psychiczny, żeby on nie odleciał. Nie odleciał już do tej pory, raczej nie odleci po złotej piłce. I to jest taki piłkarz, z którym chciałby pracować każdy trener na świecie. Jest taka grupa piłkarzy. Harry Kane, Robert Lewandowski, N'Golo Kante właśnie, Rodri, którzy są bardzo świadomi tego, jak ciężko trzeba pracować. Specjalnie nie podaję już przykładów Messiego i Ronaldo, bo o Messim z kolei widziałem taki Wywiad, takiego wywiadu kiedyś udzielił Pep Guardiola parę lat temu już i ten wywiad jest często przypominany gdzieś w mediach społecznościowych, sobie fruwa, kiedy Pep Guardiola powiedział, wiecie dlaczego Leo Messi był najlepszy? Był najlepszy dlatego, że przychodził na trening, a był na przykład po dziesięciodniowym cyklu, tam strzelił dwa gole, potem minęły trzy dni, strzelił znowu dwa gole, minęły trzy dni, znowu strzelił dwa gole, przychodził na trening, a ja w jego oczach widziałem, że to jest ten sam gość, który chce cały czas pracować i, i zasuwać. I, i to czyni piłkarzy największymi na świecie. Myślę, że Rodri też jest takim zawodnikiem. Więc ta złota piłka to jest dla niego takie fantastyczne pocieszenie w tym sezonie, że nie będzie mógł już grać. Myślę, że jeszcze przed nim sporo dobrych rzeczy. Myślę, że ostatecznie on w tym Realu Madryt wyląduje, ale na razie jest dumą i chlubą Manchesteru City. Benzema nie ma racji, Benzema bredzi. Rodri zasłużył na to, żeby dostać złotą piłkę, nawet jeśli na to nałożyła się pewnego rodzaju konstelacja różnych czynników, tak jak choćby to, to głosowanie, te rozkładające się głosy. Nie ma prawa nikt zarzucać Rodriemu, że on do tej złotej piłki nie pasuje, bo jest to po prostu piłkarz absolutnie wybitny. Także mam nadzieję, że jeśli ktoś w to jeszcze nie wierzył, to chociaż częściowo go przekonałem, a jeśli nie, to trudno. Do Was prośba na koniec, zostawcie kciuka w górę i zaglądajcie na kanał Kick Off, bo będą kolejne live i live, a nawet, dlaczego powiedziałem live? Live'y! Będą kolejne live'y, będą kolejne vlogi i będziemy się tutaj spotykać regularnie. Uważam temat Rodriego za zamknięty, możemy już ekscytować się kolejnymi spotkaniami w Premier League i w Lidze Mistrzów. Ja się dzisiaj odmeldowuję. Cześć!